Jak zaimportować listę płac z mikrogratyfikanta GT w Rewizorze GT? Współpraca między mikrogratyfikantem GT a programami księgowymi GT odbywa się w ramach jednej bazy danych, co znacząco upraszcza proces przenoszenia list płac i ich księgowania. Aby poprawnie zaimportować listę płac z mikrogratyfikanta do Rewizora GT, należy przede wszystkim upewnić się, że lista płac w mikrogratyfikancie GT została zatwierdzona. Dopiero wtedy będzie możliwe jej zadekretowanie w programie księgowym. Jeśli lista płac została zatwierdzona, możemy przejść do programu księgowego. W Rewizorze GT nie ma konieczności wykonywania importu dokumentów do zadekretowania. Program posiada moduł dokumenty do dekretacji, w którym automatycznie pojawiają się obrazy księgowe dokumentów gotowych do dekretacji, w tym zatwierdzonych list płac. Przed rozpoczęciem importu użytkownik powinien mieć przygotowany schemat importu, który pozwoli na automatyczne ujęcie dokumentów w księgach. Program umożliwia wczytanie przykładowego schematu importu dla listy płac. Pozwala on zadekretować jednym zapisem księgowym listę płac z wynagrodzeniami pracowników oraz z obciążeniami pracodawcy. Jeśli chciałbyś dekretować odrębnymi dekretami obciążenia pracodawcy, należałoby wcześniej przygotować odrębne schematy importu dla typu dokumentu składki z listy płac oraz składki PPK z listy płac. W przedstawianym przykładzie wykorzystamy standardowy schemat dla listy płac. Przejdź do modułu Dokumenty do dekretacji. Zaznacz obraz księgowy listy płac, a następnie kliknij Dekretuj. Wyświetlony zostanie dekret uzupełniony według wcześniej przygotowanego schematu. W celu zatwierdzenia i zadekretowania obrazu księgowego kliknij Zapisz. Gotowe. Stworzony zapis księgowy odnajdziesz w module Dekretacja i księgowanie.